Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj robimy dalszy postęp w Stoneblocku. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku robimy farmę. Robimy farmę, będziemy robić farmę. Będziemy chcieli iść w kurcza...
Kuciaki.
Tak, kuciaki, idziemy w kuciaki. I potrzebujemy chickeny kaczera.
Nie, nie, kuciaki, kuciaki.
Dużo cięcia będzie. Ogólnie nie odebrałem po ostatnim fi- e, odcinku e, nagrody za Cobblestone Generator, a jest to część z cuby.
Myślałam, że cobblestone generator jest nagrodą za cobblestone generator.
Nie, dostałem ki- cze- część z cuby, a część z cuby są tak śmieszne, że nie są śmieszne. E, ale otworzymy. Lucky bloki, będzie clickbait. Chcę zrobić sobie, patrz, zrobię ci miniaturkę clickbaitową. E, uwaga, clickbait robimy. Najgorsze lucky bloki w e Ewa. Dobra, będzie odcin na odcinek clickbait. E, uwaga, bo to będzie strasznie złe, więc ja muszę zrobić... To mogą być nietoperze, które mogą mieć T N T na sobie. Uff, dostałem szafę grającą tylko. Ech. Nie mam dźwięku w grze. Czemu nie mam dźwięku w grze? Nie mam, ale mam strasznie... Czekaj. Yy, ustawienia, ustawienia, ustawienia. Muzyka to się wytnie. A mam muzykę włączoną, <laughs> okej.
<laughs>
Ogólnie to sobie podgłoszę całego Minecrafta. Dobra, kolejny część cube. Ja się tak boję. Przez te nietoperze, które mogą być. E, ryba, dobra. Marlin. <laughs> Dostałem Marlina. E?
Kiedy Gosia zrobiła grupę klasową, a ja w sumie
Random... Random item dostałem. Dostałem diamentową siekierę.
ja nie zdążyłam ogarnąć, ogarnąć, czy dla trójek klasowych, czy nie. I to się pyta, wiesz, kogo na grupie nie ma i od razu krzyczę, nie!
Uwaga, kolejny. E? A, mamy kurczaka! Mamy dynię z... O kurde, dobra, kuciak, ty będziesz musiał wyjść. To mamy kuciaka, odcinek skończony, siema.
Tak?
<laughs> Mamy kuciaka. <laughs>
A dobra. To, to, ej, to będzie śmie- to, to akurat może być śmieszny odcinek, taki niespodziewany.
Znaczy, wiesz, ja, ja po prostu teraz to, to wytnę, wiesz, zrobię outro, a tak naprawdę będzie odcinek. E! Co to?
Ej, ale szczerze to byłoby śmieszne, gdybyś zrobił.
Rezerwuar dostałem, wiesz jak działa rezerwuar?
Nie mam zielonego pojęcia.
To jest nieskończona pojemność, pojemnik na wodę. Czekaj, jak to jest? Shift, trzymaj, uzyskać więcej informacji.
Mm.
Jak to się odblokowywało z V-ką? O, i teraz jest empty i mogę go napełniać. Mogę go napełnić w nieskończoność, no nie? O. I teraz będę mógł... O. Jest empty. To ja sobie to wezmę, to jest najlepsze wiadro, jakie mogę trafić. Ile ty masz pojemności?
siedemset. Czyli to są użycia?
Kiedy dziewczyna z klasy pisze do mnie, że dodawałam cię jeszcze z kilkoma kropkami na końcu, z takim jakby zniechęceniem, gdy mówię, że nie ma mnie na tej grupie, i ona, a to patrzę, nie dodawałam mnie na żadną grupę.
Nie wiem. Nie wiem, ale ten rezerwuar jest... E? Dostałem koordynaty jakieś. Czat, idziemy na te koordynaty? Znaczy czat, Boże, widzowie, bo idziemy na te koordynaty jeszcze dzisiaj.
Dobra, walić mnie, po co mam być na jakiejś grupie, <laughs> potem się Klaudii spytał.
Dostałem każdy kolor wełny.
Uuu, możesz zrobić wielką tęczę.
No to muszę to pozbierać. Mam każdy rodzaj wełny.
To prestiż.
I mam jeszcze jednego...
Tu po coś jest potrzebna ci wełna, czy nie?
Co?
Po coś tu jest ci potrzebna wełna?
<laughs> Żeby zrobić łóżko, którego nie użyję. Eee, tak, co ja chcę sobie pochować może? Może schowam coś do pieca? Czekaj, czy węgiel tu chowałem? Ja tu węgiel chowałem? Nie chowałem. Przepalmy każdą rudę. Pyk, pyk, pyk. Schowajmy tutaj węgiel. Zróbmy kolejne... <laughs> Ta bubka się chowa. Zróbmy pojem... znaczy pojemnik, skrzynię. Potężny crafting skrzyni. Postawmy ją tutaj. Schowajmy trzy, cały syf, tak jakbym miał umrzeć, tak w niewyjaśnionym wypadku. Pełna skrzynia już, dobra. I został nam jeden change block. <laughs> Czy, czy change cube. O Jezu, o Jezu, o Jezu. E? E, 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 e. Boom. Co jest? Było boom.
To ten odcinek robimy jakiś bardzo długi, czy taki raczej krótszy?
Dostałem informację boom i nie wybuchło nic. Przy... Teraz się boję. Jeden, to jest dwa. Nie wiem, ale mam tu pajęczynę, z którą nie chcę się bawić. <laughs> E, czekaj, bo chcę teraz wrócić tego. Idziemy na te koordynaty, ale będzie potrzebne mi tak, to pochodnie. Mm, patyki. Węgiel kładłem do piecyka. Robimy taktik pochodnie. Mamy inwarhammery, które nam wystarczą. Mój inwarhammer jest tu jeden, jeszcze drugi. I teraz koordynaty, na które mamy się kierować, to koordynaty... Gdzie są te koordynaty? Na czacie. cztery, pięćset czterdzieści osiem, dziewięćdziesiąt i... W... Czekaj, nie. To są te koordynaty, czyli musiałem iść w tą ścianę. siedemset na pięćset, czyli musiałem iść w tym kierunku pod kątem.
No tak, zapomniałem, że tu pod F nie mogę tak zrobić. Eee, szkoda. Dobra, czy widzowie, to się zobaczymy na miejscu, zobaczyć, co tam jest. Dobra, czat. Ja postanowiłem zrobić coś lepszego odnośnie tego kopania, bo dwa Invarhammery poszły, a Invarhammer robimy inny Invarhammer, Invar, Invar, Invarhammer jest tutaj. Yy, robimy go z Inwaru pewnie, sztabę Inwaru. I sztabę Inwaru robimy no przepaleniu, no nie, to jest kurczaki. To jest stop żelaza z niklem. Mhm. No, to jest stop metali.
Oglądałam właśnie produkcję gigantycznych dzbanów.
Więc zamiast Invarhammeru robimy e, party... Jest, party pickaxe. To jest tak super narzędzie, tylko potrzebujemy tak, e, refinowaną sztabkę e, obsydianu, diament i patyki. Diamentu nie mamy obecnie jak zdobyć, bo nie mamy mesz, e, mesza, więc zmiana planów, dzisiaj robimy automatyczne mesze, żeby e, przefiltrować e, jak najwięcej żwiru. Ale kurczaki będą nam potrzebne w przyszłości na pewno, bo będziemy musieli zrobić tak, heavy, z heavy'ego zrobić e, e, automatyczny, Squeezer jest najlepszy chyba będzie, bo mam dobre, sque-, squeezery są ogólnie fajne, ewentualnie pójść w E M C potem, e, bo po, a potrzebujemy jeszcze sztabę rafinowaną. Sztabę rafinowaną robimy z czterech obsydianu i pięciu żelaznych krat. Nie mamy tyle żelaza, e, więc tak, obecnie to będzie cel na kolejny odcinek, a w dzisiejszym odcinku zrobimy shiftera, żeby zrobić, yy, zrobimy automatyczny shifter.
Ej, długo się go robi?
Nie, to jest chwila, moment. R-, ale potrzebujemy kilku rzeczy ogarnąć, więc zaczynamy od zrobienia heavy shiftera w zadaniu. Yy, nie tak. Nie, nie, nie chcę yy, drewnianej zbroi.
Mam pytanie w takim wypadku, to mm, miniaturka będzie kurczakowa, czy jaka?
Mamy heavy shifter. Yy, zrobimy yy, clickbait.
Mm. <laughs> Też tak czułam.
I teraz jak zrobić automatyczny shifter? Jak dostanę znowu pik, ten e, rzeczy? Nie, dobra. Cindytoru dostałem już drugi raz. Dobra, jak zrobić automatyczny shifter? E, szkło będzie potrzebne, będzie potrzebne żelazo. Mhm. Mhm, czyli potrzebujemy żwiru jednym słowem. Na szczęście się przygotowałem. Mhm. Nie, będzie trzeba zrobić ten, e, kompresowane. E, zaraz zrobimy kompresowane, mm, jak to się nazywa? Compressed, compressed, e, hammer, żeby robić compressed, e, wszystko. Będzie szybciej wtedy.
Tu, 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 tu. Mamy żwir. Teraz zrobimy kompresowany żwir. Tak o. Zróbmy kompresowany.
Ładne zaproszenia wysłali.
Nie wiem, nie widzę. <laughs> Robimy...
Bo planują teraz jakie zaproszenia i głosują jakie zaproszenia. I dziewczyna zaproponowała takie w formie takich prestiżowych jakby biletów do kina czy coś, wiesz, takich.
Mm, prestiż. Pocuj prestiż. Niech popieści <laughs> prestiż.
Mhm.
Dobra, mamy teraz coś takiego jak najlepszy hammer, jaki może być. Compressed hammer. Robimy teraz compressed wszystko. Będziemy mogli zrobić compressed, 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 compressed. Compressed, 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 compressed.
Właśnie mi się przypomniało, że zawsze jak z tobą y, gadam, to ja lubię robić coś w międzyczasie, w sensie jak nagrywasz.
O jest, zrobiłem crafting. Zrobiłem przypadek crafting, nie zużyję się.
Tylko że jak jest problem jest taki, że jak właśnie teraz siedzę i coś robię, to znowu na twoim nagraniu w tle będzie słychać, jak klikam.
Mhm. Tak. <laughs>
Ja z góry przepraszam wszystkich, bo na tamtym nagraniu było słychać moje nawalanie w klawiaturze.
I rysowanie.
I, i dziwne dźwięki ogólnie wydawane przeze mnie.
Miniaturki. Dziwne dźwięki, Karo. <laughs> Która jest? siedemnasta, osiemnasta. Będzie trzeba się sprężać, bo zaraz streamek, a na dziesiątą trzeba to jeszcze wrzucić. Kurde, z rana bym mógł coś...
Mamy dobry timing z tym stawianiem w nocy.
No, ja mam dobry timing. Bo wiesz, jednak to się zajmuje pracą, niczym innym. No teraz będzie łatwiej nawet. Właśnie, jutro rano sobie wstanę i zrobię sobie ważną rzecz. Czyli outro sobie zmontuję na przyszłość, żeby tylko wstawić outro jako film. A nie, bo muszę dźwięki tak i tak wstawiać dziennie. Dobra, mamy multum żwiru, który kompresujemy, kompresujemy, kompresujemy wszystko. Wszystko skompresowane ma być. Wszystko kompresat. Mamy... <laughs> Nie cement. Kurde. Pod K. Mamy dwa staki skompresowanego.
Kiedy oglądam mema odnośnie...
Mamy dwa staki skompresowanego, no nie? I teraz pozyskujemy z tego dużo ironu. I to teraz nawet idzie szybko. Dobra, to widzimy się, jak wszystko przesiftuję. Dobra, widzowie. Wracamy. Przesiftowaliśmy wszystko. Mamy dużo, ale to dużo żelaza. Mam nadzieję, że wystarczy tyle żelaza.
czterdzieści osiem żelaza. Dużo węgla. Ale to będzie coś pięknego, teraz wam co pokażę. Mamy ponad stak żelaza. Wkładam tutaj jeden, jeden mały węgiel i stak leci od tak. Jest stak na jednym małym węglu, który ma przepalić jedno. Eee, chc-, my chcemy zrobić teraz party shifter. Żeby po-, zrobić party shifter, potrzebujemy dirta, potrzebujemy cztery szkła. Żeby zrobić cztery szkła, potrzebujemy sześciu piasku, cztery, pięć, sześć.
Kacper, bo ja muszę szkolenie.
A, no to co? <laughs> Bez dźwięku nagrywałem, fajnie, fajnie. A, bez dźwięku nagrywałem, fajnie.
Wiecie?
Część, ale ten... Y, gdzie jest auto shifter, ja się pytam. Auto.
Zniknął?
Auto hammer, auto compressed hammer, jest auto shift. Nie, po prostu nie wiedziałem, jak to wytworzyć i szukałem przepisu. Dobra. I ty jesteś na energię, na R F. R F.
Ty rozumiesz, że podczas pandemii taki jeden pan wymyślił coś takiego, bo ja, kury mu niosły dużo jajek i on nie miał jakby komu ich dawać, czy jak się kontaktować z ludźmi, by sprzedawać. Więc zrobił coś takiego jak sklep samoobsługowy z jajkami. Mm, Postawił coś w rodzaju takiej skrzyni, w sensie takiego jakby, nie wiem czy skrzyni, tak jakby pudła przed domem i tam w środku były wytłoczki z jajkami. Była skarbonka i było napisane, że tam dziesięć jajek dziewięć złotych i napis, że proszę oddawać wytłoczki. I powiedział, że no, wierzy to, że ludzie tego...
Nic nie słyszałem, nic nie słyszałem, mi się po pokoju kręcą za chwilę, bo malowanie będzie.
Ojej, <laughs>
Generator jakiś fajny by się przydał. Generator. Generator.
Tam jeszcze raz upadać, czy nie?
Mam generator. Możesz, ale mam generator, chcę go przetestować jakoś. E, weźmy tutaj, zróbmy dziurkę. I teraz tak, tak, tu wkładam węgiel. I on mi powinien zasilić a, e, shiftera. Aha, i zasila mi shiftera. I teraz, z tego co rozumiem, nie mam mesza. Mam mesza. Po wstawieniu tutaj to powinno się powoli przerabiać. No tylko ten piec będzie tak słaby.
Znalazłam śliczną sukienkę.
Ale już będzie mieć zautomatyzowany proces shiftowania wszystkiego. Więc fajnie. Można chyba zrobić jeszcze auto, H, ten ciężki. No to co zrobiliśmy? Zadanie z shifterami. I co? To chyba na dziś koniec, bo co? Będziemy próbowali, próbowali. Mam lawę kolejną? Mamy kolejną lawę. Ja chcę kolejną lawę sobie akurat zgarnąć.
Pamiętajcie, że liczymy na to, że będziecie razem z nami przy tym daily.
Że, że będziecie mi pomagać w tej serii.
<laughs> I że będziecie śledzić.
Dobra. Mamy auto shifterkę, więc to jest fajne. Autohammera można też stworzyć. I powoli idziemy, już powoli w automatyzacji idziemy. Wiem, że jest thermal generator jeszcze, z tego co wiem. Eee, co tu mamy? Generator, particle, eee, simple, zombie, frank, ender survival, furnace, magmatic generator. Ale tu potrzebujemy złota i furnace generator, który potrzebujesz mechanical blocka, który potrzebuje redstone'a. Redstone'a będzie ciężko zrobić. Nasz kurczak coś zniósł. Zniósł jajko. Teraz potrzebujemy tylko piórka. Ewentualnie zrobimy jeszcze dzisiaj na odcinku małą farmę już. Mm. Tu będzie zmieniany cały ten pokój. Zróbmy gdzieś tutaj małą farmę. Na głównym pomieszczeniu zróbmy małą farmę.
Zróbmy... Hmm. Flaxseedy będą fajne. To jest syf tak w sumie. Te pele wszystkie to są syf, a nie. Ale drot możemy przepalić. Andezyt też. No, chociaż pod lawą to będzie szybciej szło. Dobra. Bruk. Potrzebujemy nasionek. Nasionka trawy, z czego le-, na trawy? Z pszenicy. Z czego lecą nasionka pszenicy w ogóle? Sprawdźmy zaraz. Zrobimy jeszcze Simply Farmę. Łatwą. I zobaczymy. Eee... Boże. Mm, nie, to są bejty. A to co jest? Owies, żyto. Co to są w ogóle? Pszenica. Nie jęczmień, Boże. Pszenica. Nasiona pszenicy. Jak pozyskać nasiona pszenicy? O, Void... Ale z Voida nie mamy co robić, jakiego Voida obecnie. A, przez string mesha. Czy mamy jeszcze jakiegoś string mesh? Potrzebujemy string mesha. Robimy ze string mesha sobie. Tyk, tyk, tyk. String mesh. Potrzebujemy teraz... Yy, tak, tu mamy. Siup. Ile mogę z tego zrobić kompresat? cztery, cztery wystarczą. Ile mam? A, trwałość zero, to nie chyba nad jednego nie wykopię. No. To ciul. Starożytna metoda.
Ja bym sobie drwala zjadł. Kurde, kasy nie mam, bym sobie drwala zjadł, tak o. Eee, ci co w sumie możemy zrobić? Co jeszcze możemy zrobić z auto shifterów? Auto... Auto heavy shifter. Nie, heavy.
Tą kłótnię możesz, znaczy w sensie nie kłótnię, tylko tą sprzeczkę możesz wyciszyć.
Block of steel. Czemu? <laughs>
Okej?
Nie no, wyciszę.
Kociu?
Dobrze.
Dzięki.
Nie fochaj się tam.
To, co ja coś mówię?
Nie. Nic nie mówisz, ale spokojnie tam, kocioł.
<laughs>
Ja wiem, że to mam wyciszyć. Spokojnie, wiem co robię.
Mm, idę do pierzynki.
Nie, bo zaraz live. <laughs>
No to zaraz, za pół godzinki.
Czy mogę pele dorzucić tam? Nie. Dobra, porzucajmy pelami na koniec. Hmm. Co tam? Co tam, słodziaku?
Hmm.
Co tam, słodziaku?
<laughs>
Mam nasiona trawy. Znaczy trawy, zboża. Mamy <laughs> osiągnięcie. Dobrze jest. Te pele to w ogóle jest śmiech na sali. Potato seed, sugar cane seed, nasiona buraka, coffee seed, rice seed, nasiona dyni, canola, flax seedy, grass seedy, carrot seedy. Podmienimy siatki, bo te będą bardziej te potrzebne. Autohammera też będziemy zrobimy, tylko będzie autohammer miał tyle problem, że kurczaki. Co ja mogę zrobić z andezytu? O, z andezytu mogę zrobić bruk. To nawet mo może nie są aż tak nieprzydatne te, te rzeczy. Skoro mogę z nich robić bruk. A melinium tego nie pomalujesz. Merlin Sapling wypadł, fajnie.
Co może mi wypaść właśnie z tego? Hmm. Beka. Essence Iron Orb. Co to jest? Co mi ty dajesz? Taki bush. Ej, bo to się robi ciekawe. Hmm, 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 hmm. Ale najlepszy drop to są flaxseedy. Mamy dwa jajka, a my chcemy zrobić... Yy, wiem, co my chcemy zrobić. My chcemy zrobić tak zwany szybki kurak. Yy, moment, ale potrzebujemy... No to nic z tego nie będziemy mieć.
Kiedy widziałam ludzi, którzy smażyli kiełbaskę na wypalaniu trawy.
Da radę. Polak potrafi. <laughs>
A to nie byli Polacy.
Polak potrafi.
Chyba.
Ja, ja myślę, że tak. Tylko Polak ma na tyle w, w głowie, żeby to zrobić.
No to było gdzieś, gdzie jest zimno. Po prostu taka Rosja.
Najbardziej boli mnie to, że nie mogę granitu, andezytu i tak dalej zabrać wszystkich jednym przyciskiem. No dobrze, że to jest automatyczne już. Potrzebujemy chowu kurczaków powoli już. A po to potrzebujemy pszenicy dużo. Więc to już zajmiemy się na kolejny odcinek rozsiewaniem tego wszystkiego. Ech, pszenica będzie potrzebna i to w masowych ilościach. Nikt się tego nie spodziewał, że pszenica będzie potrzebna. Dobra. Raz, dwa, trzy. Siup. Wywalamy śmieci z ekwipunku pod nazwą Pela. I co, zjedzmy jabłko i kończymy film. O, jeszcze nawóz. Ja jestem mądry. Dobra. Tu na naszej mini farmie skończymy obecny odcinek. Zrobiliśmy dzisiaj mało, a otworzyliśmy fake lucky bloki. I widzimy się w następnym odcinku daily, więc siema i mam nadzieję, że kolejny daily nie będzie e, z tą blokiem. Cześć.